Spółka Unseen Silence powstała w 2020 roku, jednak tutaj początki naszej pracy przy dwóch naszych tytułach sięgają 2019 roku. Jest to Terror Endless Night, czyli strategia z elementami survival horroru. Tutaj gracz wciela się w postać kapitana XIX-wiecznego statku. Jego zadaniem jest przetrwać w ekstremalnie ciężkich warunkach. Są to elementy strategii, jednak gracz ma ograniczone zasoby, których nie może w trakcie rozgrywki zdobyć, a dodatkowo ma na celu <clears throat> dbanie o kondycję całej załogi, mierzenie się z ciężkimi wyborami moralnymi, takimi jak możliwość kanibalizmu czy wysłania jakiejś ekspedycji w siarczysty mróz. Natomiast drugą produkcją jest to Ultra Mega Cats. Jest to FPS co-op shooter i tutaj gracz wciela się w jedną z pięciu postaci kotów zakutych w takie cybernetyczne zbroje, stąd też Ultra Mega Cats. I tutaj my się inspirowaliśmy kulturą różnych krajów i wiązaliśmy też danego kota z daną kulturą. Na przykład w grze występuje kot ninja Kagero, która jest inspirowana kulturą Japonii. Jest to kot bardzo szybki, który potrafi dzięki różnym umiejętnościom też na chwilę zniknąć, czy chociażby Clint, który jest inspirowany kulturą Dzikiego Zachodu, ma różnego rodzaju bronie z tamtej epoki, ale też mamy na przykład kota inspirowanego Garfieldem, który jest zakuty w taką ogromną zbroję i pomaga tutaj całej drużynie wykonać na przykład jakąś szczególną misję w danym momencie, czy sprowadzić uwagę innych graczy, żeby to tego akurat kota atakowano, a reszta drużyny w tym czasie może wykonać jakąś misję poboczną. Skąd sam tutaj pomysł? My od lat jesteśmy związani z szeroko pojętym rynkiem gamingowym. Już od najmłodszych lat jeździliśmy na turnieje Warhammer Fantasy Battle. Tutaj mogę nadmienić, że jeden z założycieli jest mistrzem Europy Środkowo-Wschodniej i szóstym zawodnikiem świata w grę Age of Sigmar, co pozwoliło nam też zdobyć i doświadczenie, i różnego rodzaju kontakty, które teraz są pomocne przy tworzeniu tych gier. Chciałbym tutaj też podkreślić, że te dwa tytuły o których mówimy, ale nie tylko, to są nasze autorskie projekty. Jest to w pełni nasze IP, które no, będziemy chcieli rozwijać, bo też widzimy, jak duże zainteresowanie, jak duży potencjał mają te dwa gatunki, które zostały też wybrane nieprzypadkowo, no ponieważ zarówno strategie mają ogromną rzeszę fanów, jak i shootery. To są z jednej strony wymagające gatunki, ale z drugiej też bezpieczne. My chcemy tutaj pokazać, że jesteśmy w stanie jako polskie studio, dosyć młode, zbudować naprawdę bardzo oryginalne tytuły i też o dużym zasięgu, tak jak Ultra Mega Cats, ponieważ będzie to, nie ukrywamy, ambitny i duży projekt. Tu postawiłbym na Ultra Mega Cats, produkcję bardzo ambitną, wymagającą. I tak jak <clears throat> wspominałem wcześniej, my w tym rynku gamingowym bardzo długo jesteśmy obecni. Ja pamiętam czasy Wolfensteina, pamiętam też Dooma, tutaj ta wajcha tej brutalności była dokręcona do granic możliwości, gry wzbudziły bardzo duże kontrowersje, a my chcemy dać graczom taką czystą rozgrywkę, dużo zabawy, co oczywiście nie oznacza, że gra ma być łatwa. Gra ma być trudna, <clears throat> gra ma być też przeznaczona dla speedrunnerów, ale ma być bardzo duży element zabawowy. Czy to przeciwnicy, czy same koty, nam ta gra ma sprawiać frajdę. My chcemy, żeby gracz do tego wracał i przechodził tą grę od nowa ze swoimi znajomymi. I tutaj właśnie kładziemy taki duży aspekt na doświadczenie zespołu, dlatego współpracujemy z bardzo dobrym i wymagającym partnerem, jakim jest Matabu, który posiada ogromne doświadczenie, jeżeli chodzi o gry multiplayer co-op i wspomagani są oni naszym teamem, ponieważ tak jak mówiłem, no tutaj IP jest w 100% Unseen Silence. Chcemy w oparciu o to IP rozwijać tą grę, bo gra ma być wydana w Early Accessie, ale chcemy, żeby ta gra była też tworzona dla graczy, stąd idea Early Accessu. Bo my stawiamy na to, że ta gra ma być gotowa już w Early Accessie w 100%, jeżeli chodzi o grafiki, mechaniki. To w którym momencie, to w którą stronę pójdziemy jako producent, chcemy trochę ustalić z graczami, jednak ma być ona w 100% grywalna i mogę powiedzieć, że ja sam nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł tutaj zagrać w tą grę i też pokazać z tej gry dużo więcej.
My jesteśmy w takiej komfortowej sytuacji, że jeżeli chodzi o Terror Endless Night, to mamy podpisaną bardzo dobrą umowę wydawniczą z Movie Games, więc możemy tutaj się skupić na tym, żeby środki z emisji przeznaczyć w 80 kilku procentach na Ultra Mega Cats i w jakimś tam mniejszym stopniu na niezapowiedzianą jeszcze produkcję P3, która będzie też w bardzo oryginalnym settingu i będzie to strategia. Ale wracając tutaj do tej głównego celu emisyjnego, czyli Ultra Mega Cats, tak jak podkreślałem, to jest ambitna produkcja, to jest duża produkcja, bo nie ukrywamy, że to będzie gra za około 3-4 miliony złotych. Więc jeżeli chodzi na polski rynek gamingowy, to no nie są to małe pieniądze, dlatego też zdecydowaliśmy się na współpracę z doświadczonym zespołem, ale wiadomo, że im chcemy zrobić lepszą grę, to tym to więcej kosztuje. Gra będzie na wszystkie możliwe platformy, więc to są te nasze główne cele emisyjne. Jeżeli chodzi o debiut giełdowy, to ja mogę tutaj powiedzieć, że jesteśmy w trakcie tego procesu. Finiszujemy, jeżeli chodzi o prospekt emisyjny. Jaki był nasz cel? My się nie oglądamy na inne spółki gamingowe, nie oglądamy też się na trendy, które panują w tym momencie na rynku, bo my chcemy się bronić dobrym produktem. W tym momencie to nie jest dla nas ważne, czy będzie to cena X czy Y, bo wiemy po prostu, jak dobre IP posiadamy i chcemy po prostu obronić się tymi produkcjami, a wypadkową z naszego sukcesu będzie też sukces całej spółki. Jednak też nie możemy patrzeć w oderwaniu oczywiście od osób, które nam zaufały, od naszych akcjonariuszy, więc no, będziemy pokazywać jak najwięcej materiałów. Chcemy być przede wszystkim w pełni transparentni, oczywiście na ile nam pozwala obowiązujące w Polsce prawo, ale mogę no już dzisiaj obiecać, że komunikacja ze spółką będzie bardzo dobra. Będziemy się starać odpowiadać na wszystkie pytania, na które będziemy mieli możliwość, żeby nasi akcjonariusze, żeby osoby, które nam zaufały i powierzyły swoje pieniądze, bo oczywiście no, ja jako prezes i jeden ze współzałożycieli również jestem akcjonariuszem i dbam o to, żeby pieniądze były wydawane w odpowiedni sposób, ale muszę też patrzeć na tych drobnych akcjonariuszy, którzy, no wiadomo, nie mają takiego dostępu do informacji ze spółki, jaką mamy my. Oczywiście no to jest taki krok też, ukłon w stronę tych osób, które nam zaufały to wejście na giełdę. No taki jest tutaj trend w Polsce i też jakoś super nie będziemy się z tego wyłamywać. Jeżeli chodzi o plany na 2021 rok, to na pewno ten rok będzie bardzo intensywny. Już sam rok 2020 pokazał, że jest dużo pracy, a od 2021 tej pracy będzie jeszcze więcej, ale my jako spółka się cieszymy, że możemy tak intensywnie działać równolegle przy dwóch produkcjach. Już w lutym pokażemy trailer do gry Ultra Mega Cats i jakieś screeny z gry. Natomiast kolejne miesiące to są kolejne jakieś wyzwania przed spółką. Ja uważam, że w połowie 2021 roku będziemy składać prospekt emisyjny na GPW i chwilę po tym będziemy pewnie ogłaszać też, zapowiadać naszą trzecią produkcję P3, nad którą w tym momencie pracują trzy osoby. Są to zaawansowane prace preprodukcyjne i w okolicach premiery Terroru będziemy po prostu przerzucać jeden z zespołów do tej produkcji P3, ale o tym to też powiemy szerzej w lipcu, sierpniu. Jeżeli chodzi o dalsze plany, to na pewno przełom trzeciego i czwartego kwartału to jest premiera Terroru. Prace tu idą na tyle dobrze, że nawet wyprzedzamy harmonogram, więc ja myślę, że będziemy mogli oddać grę do QA na przełomie końcówki drugiego, trzeciego kwartału. Wiadomo, że ja w tym momencie nie ogłoszę dokładnej daty premiery gry, ale podejrzewamy, że będzie to na pewno w tym roku. Jeżeli chodzi tak idąc chronologicznie, to planujemy debiut na New Connect pod koniec roku 2021. Myślę, że jak złożymy ten prospekt w grudniu i zaczniemy tutaj cały proces, to bardzo możliwe, że do grudnia 2021 roku się w tym uporamy. To, na co ja jako prezes czekam najbardziej, to oczywiście jest premiera Early Access naszej największej produkcji Ultra Mega Cats. Ja podejrzewam, że to będzie pierwszy kwartał 2022 roku, ponieważ prace są tak prowadzone, <clears throat> że do czerwca Mamy mieć bardzo duży build zbudowany i cały czas uzupełniać go kwestie graficzne, więc myślę, że styczeń, luty to jest taka realna data, żeby powiedzieć, że ten early access może się wtedy ukazać. Wiadomo, jest to sektor gamingowy, jest to praca z ludźmi, stąd mogą być jakieś opóźnienia, ponieważ my kładziemy nacisk na to, że chcemy wypuszczać gotowe produkty, żeby gracze nie mieli do nas o to potem pretensji. To jest dla nas najważniejsze i to jest taki cel, który sobie postawiliśmy, to robić dobre, dopracowane, ambitne gry.